Siemaneczko ludziska, z tej strony Bajki i dzisiaj mam dla was konkursik. Pewno zastanawiacie jaki. To jest serwer, jak widać już Terios, no Terio, na Teriosie jestem. Mam dla was konto do oddania, Sura 90 level, dwa razy Biżu Smoka, no, EQ pod PWP też, tutaj dwie zbrojki na setny level, tutaj jakieś no barona, nie barona, co tu dalej, tu marburek, hajsy z YouTube'a, PO, te żulek, no pedeki, rękawiczki i wszystko inne. Całe konto oczywiście daję fulla temu, kto wygra. No. Teraz przejdę, co trzeba zrobić, żeby wygrać te rzeczy, te konto. Trzeba po pierwsze zasubskrybować kanał, po drugie zalajkować filmik, po trzecie napisać komentarz jakikolwiek, bo ja będę to losował, nie wiem, na jakiś program za 50 groszy wytrzasnę. No, więc to był bardzo taki króciutki, informacyjny filmik. To na tyle będzie w dzisiejszym odcinku. No to full konto oczywiście, full, full, full. Więc dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, <clears throat> no, weźmiecie udział w konkursie. Cześć.